Cześć, siemano, witajcie widzowie w kolejnym odcinku z serii Sąsiedzi z osady. Jest dzisiaj ze mną Majser.
Cześć, witam.
No i nie ma z nami tego Simona. Simonka. Simon gdzieś pojechał. A my dzisiaj u mnie oporowa akcja kiszonka. Właśnie przyjechałem od sąsiadów.
Halo, halo, mały oporowiec, ja do ciebie dzwonię. Halo, mały oporowiec.
No halo, halo, dobry.
Ty, ja tak oglądam, bo mam podsłuch na wasz odcinek. Ale połowa dla nas idzie, jakbyś chciał wiedzieć.
No tak, no tak. Kajta.
Ty, bo ja tutaj...
Jedziesz tym workolem?
O.
Halo, ale to Simon mówi, nie sieć kalnista, jak coś.
No, dobra, Simon.
No.
Nie wiem, dzwoń do tego sieczkarnisty, bo byliśmy umówieni, a go nie ma nadal.
Dobra, dzwonię do niego. O!
Jedzie!
O!
Panie!
Dobry, dobry! Stój, panie!
Dobry! Panie, zawrotka pan!
Dobra, już panie, stój. Bo jakiś Simon do mnie.
Nie?
Czekaj, bo jakiś Simon do mnie dzwoni.
No.
Dobry panie, no siema. Ty, bo ja już tutaj jestem. Dobra, to tam jedź, dobra.
Dobra, panie, tuti! Tuti to pole!
Tuti? Tuti tamti?
No, no, tutaj te pole kukurydzy.
<coughs> Wy macie jeden zestaw tylko?
No jeszcze tam gdzieś dzwonię do Ajsera. Ajser!
No, bo ja myślałem, gdzie wy macie tak pole kukurydzy? Nie widziałem.
Ale połowa dla nas jak coś.
Czekaj chwilę.
A połowa to ile? Na przykład wyjdą 8.
Nie wiem. Na przykład 20 tysięcy ton. Nie, my potrzebujemy tak 20 gdzieś. 17, 20 będzie dobrze. Możemy najpierw do nas sypać, czy do was sypiemy?
Czekaj.
Do mnie najpierw.
To ile ty chcesz?
Czekaj.
20 czy ile?
A przyczepa... Ej, a ile ta przyczepa ma ton?
Ale to nie sypie na rozrzutnik, no!
Jak to, panie? Co ty pan? Schowaj rurę. Wyładuj tutaj, panie, czekaj. Pan odjedź trochę! Bo za blisko podjechałeś.
To patrz!
Jezu. No panie!
No, co?
Ale do tyłu cofnij, nie do przodu.
No ja nie cofnę do tyłu.
No to weź zrób kółko.
Pierdziele, panie! Czy pan nie...
Dobra, jadę, stój. No i wepchał się tą 30. Stój, jadę do ciebie. Jak coś to 7 jedziemy. No
Dobra,
Ty, bo do mnie!
do Ajsera sypię.
no to ja jadę, Ajser.
O, już sypię do ciebie. 7 jedziemy. 8, 7, 8, coś takiego. Panie, za mną jedź.
Jadę, panie!
Ale duże pole kukurydzy macie. Ej, ser, nie pchaj się nie napieraj w przyczepę.
No nie napieraj!
Ile masz? A tu jest 100% nawiezienie, panie, czy nie?
Nie, nie, 50.
Dobrze, że dodatku do kiszonek nie wziąłem.
Co?
Że dodatku do kiszonek nie wziąłem. Stój, panie!
No, dobrze. No do tyłu, Ejser!
No słup. No bo słup, no ej, ser, stań w miejscu, dopóki nie będzie trzeba.
Dobra.
Jak będzie z 50%, to mów tam, panie.
No, będę mówił. Dawno takiej oporowej akcji u nas nie było.
Ale idzie. Wyjedziesz tą 30?
No ja jadę, no spokojnie.
Ja będę kontrolował, co się dzieje.
No.
Ej, panie, ty jak będziesz pełny, co nie? To my się przez środek przetniemy, żeby po rzędach jeździć.
No.
A kogo to Seat tu w krzakach stoi?
No to mój, pewnie ten kolega, sąsiad mój, pewnie bokiem szedł i nie wytrafił.
He.
No ja już 30% mam.
Ale idzie.
O, to akurat. Skręcamy. Ale tu krzaki, panie, masz.
No panie, no takie pole, no.
Bo czego się nie dało.
40% dobiją.
Dobra.
Panie, nie sypie! O dobra, sypie.
No bo za... Ej! Ej, ser!
No.
Możesz przyjeżdżać chyba, czy jeszcze nie?
No 45%. Proponuję zrobić tak. Jedna przyczepa do mnie, jedna do Acera. Jedna do mnie, jedna do Acera. I teraz on będzie do siebie ładował i później ja znowu do siebie.
No dobra. To przez środek się pakujemy, czy nie zdążymy?
Ja 50%. Jeszcze pół.
Dawaj przez środek. Dawaj, panie, przez środek.
Dawaj pół. Kurde, panie, no. Żeby w rozrzutniku koło nie poszło, bo będzie bida.
Ej, panie, stój tam na dole tą 32. Się pakuję tutaj. Jedziesz, panie?
No jadę, jadę.
Nie wiem, czy to... O, dobra. No panie!
No panie, no.
Jedź, jedź!
Jezu, tej 30 w tej kukurydzy nie widać.
W lewo, w lewo skręcaj! Pani, szybciej trochę.
Jadę 7.
Trochę przyspiesz do mnie, żebym tak daleko nie musiał rury.
Ale idzie.
Ach. Ile panie masz?
No, 60%.
Powinieneś dojechać.
Ile wy jedziecie? Ja was nie mogę dogonić.
7, 8.
7.
Co się stało?
No co ty robisz?
O, ja nie mogę, sąsiada mi zabije.
Co ja?
Do tyłu, co? No ale to on się wjechał w krzaki.
Wiesz mi się zaciął w 30.
Kiszonki. No jedź tym szrumplem.
Kur...
Jadź pan.
Ty, to coś rozrzutnik bokiem idzie. Stój, koło urwało.
No nie gadaj, no nie gadaj.
Jo.
No urwało.
Gadaj.
Urwało. Dobra, chłopaki, zostaw, zostaw.
A idź na pana. Nie urwało, nie urwało.
Urwało. Kurwa.
No urwa!
Urwało?
Dobra, chłopaki, zostaw to, no zostaw.
No co?
Dobra, musimy tak. Przyczepę iść drugą. Niech on tu stoi, później się go zabierze stąd.
Oj.
Ten.
Ale u mnie koło jest, tylko tutaj błoto jest po prostu i wpadł.
Tak, wpadł! Nie koło, kurde, kurde.
Panie, przechyl, daj pudziana, przechylaj mi go trochę.
No ale jest urwany, no zostaw go, niech on tu stoi tam.
A nam jedzenie można przyciągnąć.
No nie przeciągnie, bo pourywa ci ośki. Chcesz mieć, kurde, Acer, chcesz mieć te pourywane ośki przy rozrzutniku?
Nie.
No to właśnie, musimy to tak ogarnąć. Teraz się zamienicie z Acerem. I nie wiem, później to jakoś wykiprujemy. Jakoś przyczepę muszę skołować.
Ej, ser, to możesz ty...
Może od Gienka.
Możesz kosić.
Dobra.
Masz kość, a ja będę ona pie...
To się później ogarnie, no kurde.
Jak ona się zakopała?
Co?
Jak ona się zakopała?
Ty, będzie trzeba go skołować, bo on glebnąć może.
30? No.
Ale...
Dobra, jedź, Acer, jedź, Acer.
Dobra, ja bym musiał skołować jakąś przyczepę od was.
Wy macie przyczepę.
No, jadę po nią właśnie, skonfiguruję ją leciutko.
Ale... Ej, pani, bo nie sypie. Dawaj, idź, panie. No jedź.
Bo tam.
No to tak, widzowie, widzicie jaka akcja.
Albo na kiszonkę.
Jaka akcja, poszedł ten, no.
Panie, stój trochę zwolnij, bo nie mogę nadążyć.
Rozrzutnik poszedł.
Stój, panie, kur... No stój.
Ja nie mogę, no.
No jedź, panie.
To u sąsiadów akcja prasowanko trwa.
Gienek poszedł i nie wrócił. No stój, panie, bo nie chcę jechać.
No nie było w planach, że to...
Panie, jedź, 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 jedź.
Nie było w planach, że ten rozrzutnik się urwie.
No nie. Nie wiem. Nie wiem, jak się to stało w ogóle.
Panie, jedź w lewo, bo tam rozrzutnik stoi, to wie. Ej, pan jedź w prawo, bo od tego. Zrobimy trochę... Można 300 chłopa?
Nie.
Prosić?
A co?
Nie, bo chciałem przestawić lekko rozrzutnik na lewo.
Dobra, nie, niech on stoi. On nie realnie też jakby się tak stało, to obkaszają wokół i tyle.
No chciałem go obkosić wokół. Chciałem go leciutko popchnąć. Dobra, jedziemy, pani.
No kurde, szkoda mi trochę tego rozrzutnika, no to...
No panie, mijaki robisz, co pan, cofaj.
Jeszcze szkoda mi...
Bardziej się, lewej się trzymaj, lewej się trzymaj.
Ej, wiecie co mnie... Wiecie... A, bo wy tu zakręcota.
Jedź pani.
O, w dupę, bo ja żebym się tu wepchał.
Jedź panie. Trochę bardziej się lewej trzymaj.
Czekaj, ja...
Bierz dwa rzędy, a nie trzy. No panie, mijaki, pan, a idź z tym sieczkarnistą.
Trochę kukurydzy zmarnuję, widzowie.
Czekaj, bo...
No ale trzeba jakoś przejechać.
Kurna, telefon mi O. Ja.
Posiedzenie chyba. No jedź, pa.
No.
Ja... <coughs> Pan do lewej trochę podjedzie.
No. Ej, jak to? Simon.
No.
Nie była taka, no taka akcja nieprzewidywalna, ci powiem.
No.
Szkoda mi rozrzutnika, bo to wasz rozrzutnik w dodatku.
Ej, bo nie sypie.
No, musisz jechać za nim.
Ej, tu przesuń się, ten mały. No jedź.
Szkoda mi tego rozrzutnika, ale dobra, chłopaki.
No mijaki, panie, no idź. Mogę jakoś iść?
Nie.
Daj.
Tak, widzowie, my go poza odcinkiem zaholujemy na gospodarstwo z chłopakami, co?
Nie chcę sypać.
Nie sąsiedzi?
Albo ty koś, ty koś.
Dobra, to daj.
Nie sąsiedzi, zaholujemy go na gospo później, co?
No.
A jak? No a jak chcesz?
A to tam się... No tam się podłoży taką tą.
Ty, sąsiad, przecież ty zepsułeś, to musisz odkupić.
Nie będę odkupywał, wyklepię wam to. Tylko na razie
Mamy nadzieję.
<coughs> Panie, jedź pan za mną.
musimy... Ej! Może ta przyczepa pójść do mnie pierwsza? Ta wasza?
No jak chcesz, to może iść.
No bo się ruszyli.
Ej, panie, jedź za mną, nie obok mnie. Ja muszę tego szrota obkosić.
Nie, no omiń go jakoś, ominąć go. Dobra, wiem co. Musimy go jakoś poza odcinkiem dotargać do domu i rozładować. Ciężko będzie z tym kołem pod górkę.
Oj, ciężko będzie. Ciężko.
I on glebnie ten rozrzutnik zaraz coś czuję. Dobra.
Ej, weź odjedź tym Ursusem, bo zaraz w niego walnę.
O, dobra. Odjeżdżam.
No i jedź trochę bliżej, panie Ajser. Jedź obok, no. O, dobrze jedziesz. Tak cały czas jedź.
Dzisiaj odcinek trochę...
Panie, szybciej, pan. Co pan robisz?
Jedną przyczepę
Zgadz.
O.
wywieziemy tylko i tyle. Będzie z tego. Ej, będę mógł wywieźć tą przyczepę waszą 30 do mnie? To będę potem odcinek kończył już, no. A, no spoko.
Czekaj. O.
Dobra, to ja przygaszę ciało. To zamykam. I tak, widzowie, piszcie w komentarzach, co zrobić. Czy odkupić sąsiadom rozrzutnik, czy oddać im w pizdu. I niech se radzą. Być dobrym sąsiadem, czy złym sąsiadem? Napiszcie w komentarzach.
I tak pewnie 50% komentarzy to będzie oddaj pizdu i tyle.
Ej, musi, ej, ten rozrzut, ten przyczepy trzeba zawieźć i ja muszę kończyć.
Spoko.
To jutro się te kostki pozbiera.
No my z Acerem jeszcze coś może porobimy.
Ej, to jakbyście mogli, to kostki możecie pozbierać.
I jakie mam zadanie? Kościć coś? Nie wiem.
Dobra, my i tak kończymy już tego. Jedną przyczepę tylko trzeba dowieść. Dojedziesz do końca, ja chcę dowieść to i kończymy tego.
A może nie jedną przyczepę, tylko już tą połówkę możesz wywieźć.
Ale będę kończył, bo ja...
Stój! Stój, panie!
Hamuj z kilką.
Dobra, mam plan.
Panie, co pan robisz?
Sieczkarnista, jak ja wywiozę tą, będę wiózł tą przyczepę, tą 30, to ja ci dam moją przyczepę, odepniesz od ciapka, będziesz całą przyczepę robił, całą przyczepę.
Okej.
Odepniesz sobie do swojego i tyle. Ty, bo moja 30 coś... A ty, panie sieczkarnisto, jak myślisz, oddać sąsiadom nowy rozrzutnik, czy...
Panie, no ile...
Niech pan wyklepie.
No, nowy.
Wyklepię, myślę.
Nowy.
Niech pan da półłoś tam coś, nie wiem.
Nie no, wyklepię, to sąsiad, nie będę ci nowego rozrzutnika, nie stać mnie.
Ile jakieś roz... No.
Masz... No Jezus, ten stóp. Chcę coś kosić, to mi się nie chce już.
Dobra.
A może chcę ten? Mały oporowiec na odcinek.
Ja nie będę kosił.
Dobra, to ja mogę kosić.
Dobra, czekaj, ile brakuje do tamtej przyczepki?
60%.
Kury.
Czekaj, nie dogoniam cię! Nie dogania.
Dobra, to ja wam widzowie zaspoileruję.
Walona.
Znajdę tylko Leona. Oj, był. I wam pokażę, o co chodziło z...
Czekaj tam! Czekaj!
Pokażę wam, o co chodziło z tymi bagnami. Oj, przez kukurydzę.
Ej, dobra, to jak kończysz już tam na bagnach, czy dalej, czy co?
Oj, sorry. Rozkasowałem se...
Ej, skończysz na bagnach, czy jak?
Nie, nie kończę jeszcze na bagnach.
Bo ja muszę kończyć już.
Dobra.
To pa widzowie.
Pa, widzowie, sąsiad musi jechać. A my przyczepkę pojedziemy tam na bagna. No i co, panie Acer? Zostaliśmy sami.
Ja wiem, co panie zrobię.
Kurde, coś... Ja pierdzielę. Kurde, zakopałem się. Dobra, wracam z buta chyba. Zostawiamy Leona. Trzeba będzie po sąsiada iść, żeby wypchać go. No i tak, widzowie, na tym momencie kończymy odcinek. Oporowa kiszonka była. Nie dowieźliśmy przyczepy przez rozrzutnik, który koło pękło w nim, no. Stało się, się stało. Mieliśmy inne zamysły na odcinek, ale się rozrzutnik się zepsuł i tyle. Więc do następnego. Nara.